Cześć kochani, witajcie na naszym kanale. Ja tutaj kręcę Paulinę, ponieważ jest sobota, a my wybieramy się na sobotnie zakupy. Pogoda nam niestety nie dopisała. Pokażę Wam. Słoneczka nie ma, widzicie? Niebo zachmurzone. Nie wiem, będzie padać albo nie będzie padać. Nie pojechaliśmy w góry, ponieważ mój mąż idzie na noc do pracy, więc pozostały nam zakupy.
Przyszła mamie jakaś oferta. Tak jest jaśniej. Przyszła mamie jakaś oferta na maila. Powiedziała mi, że trzeba coś wydrukować. Wydrukowałam. No i mamy teraz minus czterdzieści procent w Reserved.
Także jest to dość fajna oferta. Mam nadzieję, że nie będzie tam żadnych haczyków. Było napisane, że, że na cały towar. I na przeceniony, i na damski, męski, na wszystko, minus czterdzieści procent. Stwierdziłam, że warto wykorzystać coś takiego, więc jedziemy właśnie na takie ciuchowe zakupy. Oczywiście nie obejdzie się bez zakupów spożywczych, jak to w sobotę.
Bo jest sobota.
<laughs> No ale zobaczymy, czy, czy, czy w ogóle coś uda nam się yy, zakupić. No minus czterdzieści to jest dość duża yy, promocja, duża zniżka.
No a jak cała nasza trójka sobie coś kupi, no to będzie ładnie.
Tak, zaoszczędzimy. Znaczy wydamy, ale zaoszczędzimy.
No, chyba możemy iść.
Tak. Ja Wam może pokażę najpierw, co ja mam ubrane. Nie wiem, czy chcecie wiedzieć, czy nie, ale Wam pokażę. Ym, ale właśnie zauważyłam, że jeszcze usta muszę pomalować. Bluzeczkę mamy ze stron chińskich. To jest jakiś sklep Shein, Romu i coś takiego, nie pamiętam, który dokładnie. Spodnie, gdzie myśmy te spodnie kupiły? Bo Paulina ma takie same.
Kubus.
Kubus, o właśnie. No i tyle. Jeszcze założę sobie torebkę z frędzlami z zamszu brązową, żeby pasowała mi do paska. Buty też, sandałki sobie założę yy, też, też zamszowe. A to może pokażę później. A ty, Paulina?
A ja mam zwykłą białą bluzkę i spodnie z dziurami. A jeżeli chodzi o buty, to jeszcze nie mam pojęcia, jakie ubiorę. Torebki chyba nie biorę.
To jest moja wersja ostateczna, czyli mam już torebkę z frędzlami, tak jak mówiłam wcześniej, i sandałki założone. W końcu jest lato, nie? No i tak wyglądam, idąc na zakupy. A ty, Paulina, jak?
A co teraz wcinasz?
Żelka. Ja jem żelka. Ubrałam opaskę, bo stwierdziłam, że moje włosy się dzisiaj nie nadają. Mam bad hair day. Yy, ubrałam jeszcze krzyżyk do tego. Mm, łańcuszek, krzyżyk, w sensie tutaj jest, no, taka zawieszka.
Łańcuszek.
Mm, no bluzka, tak jak bluzka, spodnie już mówiłam. No i Nike.
Jesteśmy już po zakupach. Obkupiłyśmy się, obkupiliśmy się.
Dobra, to idźmy do Trattorii.
<laughs> Właśnie, bo trwała rozmowa, gdzie idziemy na obiad, bo już nie zdążymy ugotować obiadu, więc trwała rozmowa, czy do Ostrawy na taki tradycyjny obiadek, czy jedziemy na pizzę do Trattorii. No i Paulina w ostatniej chwili,
Zmieniła zdanie.
tak, bo mi i mężowi było obojętne, więc Paulina chciała do Ostrawy, a w sumie teraz w ostatniej chwili powiedziała Trattoria.
Więc ja wybierałam.
No dobrze, no to idziemy na pizzę. Tak, tata? Tata kiwnął ramionami, że jest mu obojętne. O, to mogliśmy nawet przejść się, bo to tylko kawałeczek.
No i tyle.
Yy, w sklepie żeśmy się obkupiły. Faktycznie czterdzieści procent było na wszystko. Yy, I na rzeczy przecenione już wcześniej i nieprzecenione, także, także naprawdę szło sobie coś wybrać, chociaż już było przebrane.
I nieprzecenione.
Na półkach już niewiele wisiało, bo ta promocja trwała już chyba od ósmego. Dzisiaj jest sobota, czyli jedenasty, czyli już trzy dni do jutra trwa, tak.
Do jutra trwa.
Także o, to może żebyście się o tym dowiedzieli, to może szybciutko zmontujemy ten filmik, pokażemy jeszcze tylko, co kupiłyśmy. Zmontujemy ten filmik i co? I wrzucimy na kanał.
No i tak, żeby, żeby się obkupili.
To może jeszcze jutro, w ostatni dzień promocji, zobaczycie i pospieszycie do sklepu, aby sobie coś tam kupić. Co? Tak zrobimy?
Zrobimy tak.
Dobra.
Tutaj jest ta pizza z... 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 Pizza z... Z pieca? Nie z pieca, Boże, z pieca jest normalna. Pizza z czego? Z pieca? Tak? Tam jest piec. Dobra, to nagrywam, znaczy to kończę nagrywać i, i siadam i jem. Wybieram, jeszcze nie jem, och. Już nam przynieśli sztućce, talerzyk, tutaj e, wybrałam e, trzy oliwy, tutaj jest e, z pieprzem i chyba z jakąś papryką.
Mhm.
E, tutaj mam z czosnkiem, a tutaj oliwę zwykłą. Nie wiem, e, nie wiem jak, jak ta z pieprzem smakuje, bo jeszcze jej nie próbowałam, e, ale ta z czosnkiem smakuje mi bardzo, a jak mi będzie zbyt czosnkowo, to użyję właśnie zwykłej. O, e, no a mama sobie tutaj obok mnie siedzi i tak sobie gawędzimy o tym, co ubrać w sobotę na event. Nie mamy obie pojęcia, ale jesteś strasznie prześwietlona.
Nie mamy pojęcia, yy, nawet mimo tego, że wracamy do domu z całą wielką torbą yy, ciuchów.
No ale to tak jak y, każda kobieta, no. Ciuchów nigdy za wiele, a nigdy nie ma się w co ubrać.
A zawsze.
A zawsze nie ma się w co ubrać, tak.
Jak jesteśmy tutaj w tej pizzerii, to Paulina zawsze, no zresztą ja też, bierzemy taki krem z pomidorów. Jest przepyszny, tylko bułeczka troszkę spalona.
Ale jak mniam.
No to jemy. Paulina też się zabiera.
Ja się uśmiechnę.
No to szamamy. Kochani, przyszliśmy właśnie do domku. Nasza torba znalazła się na łóżku Pauliny. I teraz tak, znajdę, jest rachunek. No, wydałyśmy bardzo dużo pieniędzy, ale musicie wziąć pod uwagę, że ubraliśmy się całą rodziną, czyli trzy osoby. Facet i dwie baby. I wydaliśmy zamiast tysiąc trzysta, bo taki był rachunek, wydaliśmy osiemset dwadzieścia trzy złote, czyli zaoszczędziliśmy pięćset złotych. A, ubra- a kupiliśmy w ogóle naprawdę bardzo dużo rzeczy. Nie wiem, tata, tata od razu powiedział, że na filmiku nie będzie się <laughs> przebierać, bo nie jest babą, więc musimy pokazać jego ciuchy od tak. Nie wiem właściwie, czy my się będziemy przebierać. Będziemy się przebierać.
Nie wiem.
Ale masz bałagan na biurku, właśnie teraz zauważyłam.
No troszkę.
<laughs> Dobra, to tak, tata sobie kupił takie klapki na plażę.
Wezmę te słuchawki, bo przeszkadzają.
Yy, uważaj.
Okej.
Kupiliśmy też trochę bielizny. Bielizny nie będziemy pokazywać. Tata sobie kupił jeszcze taką fajną bluzkę, ale jest na lewą stronę.
Jak to? No dobra.
Nie, nie, na prawą, o. <laughs> Czyli na dobrą stronę. Trzymaj, dziecko. Tata sobie kupił taką fajną bluzę, dość grubą, granatową. Fajna.
O Jezu, w tym aparacie to ona jak szara wygląda.
Tak?
No.
Yy, tatuś sobie kupił też takie kąpielówki, takie i takie. I skarpetki, ale skarpetek też nie będziemy pokazywać.
Dawaj, fajne są, śmieszne. Dawaj te skarpetki.
No to kupił sobie takie skarpetki.
Zobaczcie.
Dobra.
A reszta to nasze ciuchy.
Dobra. No to co? To ja się pokażę.
Serio się przebierasz?
Ja lubię takie zwiewne bluzeczki, mi się takie podobają. Hmm, nie wiem, wam się podobają? No nie wiem. Ja się lubię w takich bluzkach. Ty, Paulina, takiej bluzki byś nie ubrała, co?
No nie wiem.
Chyba nie, co? Ale ta mi się podoba. Świetna jest.
O, a w tej bluzce cię w sumie nie widziałam.
Ale ja się widziałam, super jest.
No, wydaje mi się, że, że super. Paulina, to jest od Pauliny bluzka. Ty, Paulinko, będziesz się ubierać?
A nie wiem.
Pauli-, tą, pa-, tą Paulince ja wyszukałam.
To też moja.
Paulina, masz same jakieś zwykłe, takie proste, prościutkie.
No bo ja lubię takie proste bluzki.
Coś takiego. Zobaczcie, tą bluzeczkę Paulina kupiła za ile? Za piętnaście? Jakieś siedemnaście złotych. Tata sobie kupił jeszcze takie spodenki.
O, nie widziałam go w ogóle.
I trampki. I teraz właśnie zaczynam się zastanawiać, <laughs> czy to nie jest osoba, która kupiła najwięcej. Tak właśnie. Chyba podejmę jakiś bunt. Nie zauważyłam tego w sklepie. Tak, zaraz to wszystko przeliczę sobie.
To od taty?
Nie, to moje. Taka koszula, właśnie taka do jeansów. Stwierdziłam, że lubię koszulę, no i co na to poradzę?
A nie za dużo koszul? Ale jest teraz lato.
To nic, do jeansów będzie fajna. Fajna, zobaczcie, fajna, prawda? Taka zwykła, klasyczna, bo właśnie te kolorki mnie urzekły.
O.
O, Paulina sobie kupiła czarne spodnie, takie rurki.
Tak. Czarne spodnie z wysokim stanem. W sumie kupiłam sobie dwie pary spodni, tak.
Dwie pary.
Y, te są bardzo podobne do tych, które kupiłam w... Y, chyba... Nie. W...
Nie wiem, gdzie je kupiłaś, ale wiem, o które ci chodzi.
New... Nie, nie, nie.
Chodzi jej o te spodnie, w których chodzi cały czas. Ma inne spodnie, ma dziesięć par spodni czy piętnaście par spodni w szafie, a ona jak się uweźmie na te jedne, to będzie cały czas w nich chodzić. I już zwróciliście na to uwagę, bo też już czytałam jakiś komentarz, że Paulina, jak ty się szykujesz do szkoły, jak pokazujesz swój outfit, to zawsze masz te spodnie ubrane. No i tak jest, ja też na nim krzyczę. Weź, ubierz inne spodnie.
No ale kiedy ja w nich tak fajnie wyglądam, tak bardzo je lubię.
trzydzieści osiem i push up.
trzydzieści osiem i push-up! <laughs>
<laughs> Ale czemu tu pisze push up? Że co, tyłek podnosi czy co? Nie zwróciłam uwagi na to wcześniej. Ale bardzo ładnie w tych spodniach wyglądam.
No właśnie, dlatego, że są z push-upem na tyłku.
I jest możliwe, że dlatego...
<laughs>
Y, urzekł mnie ten, y, taki błękitny kolorek. Takiego koloru jeansów jeszcze nie mam. A to co?
O, i to moja bluzka, Jezu, ona jest cudowna.
Bluzeczka.
W sumie to jest, to była ostatnia rzecz, którą przymierzyłam, ostatnia rzecz, którą miałam, a dzisiaj chyba przymierzyłam serio pięćdziesiąt bluzek i ta jest po prostu cudowna, chyba najlepsza z dzisiaj.
A to taka zwykła biała bluzeczka. Z tyłu dłuższa, z przodu krótsza, taka zwykła. Ale stwierdziłam, że jak tutaj jakiś fajny wisior się ubierze, albo jakąś fajną torebkę ubierze, to będzie fajnie.
Wszystko do fajnego wisiora. Zawsze wszystko do fajnego wisiora.
Zawsze wszystko do fajnego wisiora. I ta sukienka jest całkowicie nie w moim stylu, chociaż muszę powiedzieć, że kilka, że kilka takich sukienek w mojej szafie się znajdzie.
Bardziej w moim.
Y, ale to muszę mieć naprawdę humor do tego i, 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 i muszę wiedzieć, że wyglądam naprawdę fajnie, ponieważ ta sukienka Jest jak druga skóra.
Wieczorem wam pokażę jeszcze, jak mój pokój wygląda z tymi y, kulami tam po boku.
A z tymi?
Tak, z tymi kulami, co są tam.
Aha, bo, bo faktycznie były takie komentarze, że chcieliście zobaczyć, jak to wygląda, a, a w sumie nie pokazaliśmy.
Mamo, wiesz co, ja chyba nie powinnam kręcić tym aparatem, w sensie jak sama, jak sama kręcę, bo mi się tak strasznie ręce trzęsą.
Czemu? Aha.
I zawsze jest taki ekran potem. A mi się wydaje, że trzymam normalnie.
Dobrze. Dobra, to jeszcze nagramy tą scenę, tak? I będzie koniec.
Tak.
No, pa, pa.
Tak wyglądają moje lampki wieczorem. Pięknie, prawda? I druga strona. Tak właśnie wygląda w moim pokoju, gdy świecą te cudowne lampki. Tutaj, y, właściwie to jest widok z mojego łóżka. Uwielbiam właśnie takie wieczory, kiedy mogę posłuchać muzyki, mogę wypić sobie szejka czy coś takiego i siedzieć w takim bardzo milutkim pokoju, bo jest tutaj tak różowo, tak pomarańczowo. Jezu, cudownie, kocham je. To był dobry wybór. A mówiłam mamie, że ich nie chcę. Jak to trzeba się słuchać mamy. To taki mały morał na koniec filmiku. Pa, pa kochani, a właściwie to bajo. <laughs>